Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na podsumowaniu ferii zimowych 2017 z Klubem Spółdzielczym Wanacja. Witam serdecznie przede wszystkim przybyłych gości, naszych tutaj osób, które nam tu z nami współpracowały podczas tegorocznych ferii. Serdecznie witam panią dyrektor Ewę Dróż, inspektora sanitarny Starachowice, panią Agnieszkę Pastuszkę, inspektora tutejszego inspektoratu, pana prezesa Spółdzielni Wanacja, pana Stanisława Bzymka, panów komendantów, jeden pan komendant, pana Waldemara Jakubowskiego, Straż Miejską, duże brawa, pana inspektora Straży Miejskiej Andrzeja Heberyci. Witam serdecznie koleżanki i kolegów instruktorów, rodziców, opiekunów i wszystkie dzieci, uczestników ferii tu w klubie Wanacja. Proszę Państwa, ferie trwały przez okres 10 dni, od 30 stycznia do 10 lutego. Dzieci miały zajęcia od godziny 10 do 13:45. Zajęcia odbywały się w takich cyklach tematycznych. Najważniejszy cykl to był cykl 30 i 31 stycznia, zajęcia edukacyjne. I to właśnie duże brawa dla Państwa z Sanepidu, ze Straży Miejskiej, nie ma obecnie ze Straży Pożarnej, oczywiście z Komendy Policji. Proszę Państwa, oprócz tego 1 lutego byliśmy w Teatrze Kubuś na Kopciuszku. 2 lutego był tu bal karnawałowy z wieloma niespodziankami i nagrodami. Bal prowadziła nasza pani instruktor, pani Marta Dudkiewicz-Wrona. <laughs> Duże brawa.
3 lutego byliśmy na Państwa Łańcuchowski, stajni pod dębem, na ognisku, również z zajęciami edukacyjnymi. Byli panowie ze straży, byli państwo z policji i panie z sanepidu. Poza tym 6 lutego byliśmy w pubie Strych na warsztatach kulinarnych, był turniej tenisa o puchar kierownika klubu, były zajęcia plastyczne, sportowe, muzyczne i taneczne. Wszystko to w ciągu tych 10 dni. To, cośmy zaplanowali, było wykonane oprócz jednego kulinarnego tutaj konkursu dla dzieci z przyczyn obiektywnych. Jeszcze raz chciałam powiedzieć, że współpraca tutaj w ogóle z instytucjami nam się od wielu lat wspaniale układa i dzięki właśnie współpracy z państwem wszystko to, co nam tutaj, co prezentujemy dzieciom, dzięki tej współpracy jest możliwe do realizacji. A teraz serdecznie zapraszam na występ dzieci tu z klubu Wanacja, który przygotowany jest pod kierunkiem pani Marty Dudkiewicz-Wrony i przy akompaniamencie pana Henryka Bartosika. Serdecznie zapraszam.
Będzie bajka w stylu retro. Niech widzowie łzy obetrą, żadnych łez i żadnych wzruszeń, chociaż będzie to Kopciuszek. Kopciuszek przebiera groch i jęczy.
Och, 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 za chwilę serce pęknie mi z żalu, moje siostry tańczą na balu, ja sierota, groch łuskać muszę, och biedny ze mnie Kopciuszek.
Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czyja to uroda, czy odbija woda mnie.
Blondynki, blondynki, ja wszystkie mam dziewczynki za młode. Lecz przyznam się, o tamtej już nie śnię. Tej wyśnionej, wyzwolonej dam mydło me.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za wspaniały występ dzieciom i oczywiście Państwu instruktorom. Duże brawa! A teraz poproszę pana prezesa Stanisława Bzymka o wręczenie podziękowań za współpracę naszym serdecznym gościom. Prosimy panią Ewę Dróż, dyrektora Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Starachowicach za współpracę podczas ferii 2017 z Klubem Spółdzielczym Wanacja. Życzymy wielu sukcesów w pracy i radości w życiu osobistym. Dla pani Agnieszki Pastuszki, inspektora Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Starachowicach za współpracę podczas ferii 2017 z Klubem Spółdzielczym Wanacja. Życzymy wielu sukcesów w pracy i radości w życiu osobistym. Podziękowanie serdeczne dla pana Waldemara Jakubowskiego, komendanta Straży Miejskiej w Starachowicach za współpracę podczas ferii 2017 z Klubem Spółdzielczym Wanacja. Życzymy wielu sukcesów, również w pracy i radości w życiu osobistym.
Dziękuję. Dziękuję.
Podziękowanie dla pana inspektora Straży Miejskiej, pana Andrzeja Heby, za współpracę podczas ferii 2017 z Klubem Spółdzielczym Wanacja. Życzymy również wielu sukcesów w pracy i radości w życiu osobistym. Ja bardzo przepraszam, tu pomyliłam panią sierżant Agnieszkę Staryczenko, nie powitam, bo pani jest w stroju dzisiaj cywilnym. I jeszcze raz serdecznie dziękujemy za wspaniałą współpracę podczas ferii. Życzymy wielu sukcesów w pracy i radości w życiu osobistym. Pani jest tu dzisiaj z pociechą. Wszystkiego dobrego życzymy, pani Agnieszko. I jeszcze dla pana Rafała Krężla z Komendy Powiatowej Policji za współpracę. Pani Agnieszkę poprosimy jeszcze dla kolegi też.
A teraz proszę Państwa, dla dzieci za udział w feriach nagrody i dyplomy. Będzie wręczał pan prezes Stanisław Bzymek. Wyróżniliśmy 52 osoby. Fundatorem nagród jest Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Szkoda, że pana właśnie Orkisza nie ma, bo miał być. I Spółdzielnia Mieszkaniowa, tak, i Spółdzielnia Mieszkaniowa Wanacja. I prosimy teraz panią dyrektor Ewę Dróż o wręczenie nagrody za konkurs plastyczny Bezpieczne Ferie. Prosimy bardzo panią dyrektor. Proszę Państwa, na tym kończymy nasze spotkanie. Tu tak, tylko jeszcze powiem parę słów, znaczy na zakończenie jeszcze powiem parę słów na temat, z kim miałam przyjemność pracować. Przez te ferie miałam przyjemność pracować po raz kolejny z dobrymi instruktorami, nauczycielami ze szkoły podstawowej numer 10 oraz 9. Pracowała ze mną pani Dorota Śliwińska, duże brawa. Pani Marta Duczkiewicz-Wrona, duże brawa. Pan Andrzej Dróż, który jest plastykiem, duże brawa. Oraz pan Henryk Bartosik, duże brawa. To dzięki właśnie pracy w takim dobrym zespole, proszę Państwa, naprawdę dobrze się pracuje. Jeszcze raz dziękuję koleżankom i kolegom za dobrą współpracę.
Pozwolą Państwo, że w imieniu Rady Nadzorczej i Zarządu podziękuję przede wszystkim naszym gościom, którzy tu współpracują z klubem, wspomagają swoimi informacjami dzieci, jak również instruktorom, którzy nie szczędzą swojego czasu, mimo że mają ferie, to próbują tu znaleźć czas dla dzieci, żeby dzieciom ten czas zagospodarować. I bardzo za to dziękujemy. Liczymy, że będzie okres wakacji również, będzie tu pole do popisu dla różnych instytucji, jak również dla naszych instruktorów. Dziękuję bardzo. Za zamykam.
Ja jeszcze chciałam w imieniu wszystkich instruktorów i myślę wszystkich dzieci, które przez 2 tygodnie uczęszczały tutaj do nas, do klubu Wanacja, bardzo serdecznie, ogromnymi brawami podziękować naszej wspaniałej kierowniczce, pani Halinie Kępińskiej. Bez pani Haliny Kępińskiej na pewno dzieci nie miałyby tego, co mają przez okres i, proszę Państwa, wakacji, i teraz oczywiście okres ferii.